Pianka oczyszczająca po porodzie, kompresy na brodawki. Wydaliśmy 1500 zł na wyprawkę dla dziecka, aspirator do nosa, podpaski, butelka, wkładki laktacyjne, podkłady, drugie podkłady, wiaderko do mycia dziecka,
Maryś. Wiadomo, do czego służą. Dwie koszule z funkcją karmienia.
trzy pajace, skarpetki, komplet do szpitala, drugi komplecik z misiem, trzeci komplecik, laktator, smoczki,
Krem na odparzenia, smoczek, lanolina, majtki poporodowe, podpaski poporodowe,
bawełniane płatki, woreczki na pokarm, zestaw do pielęgnacji, woreczki do sterylizacji, duże opakowanie soli fizjologicznej, żel i szampon dla dzieci,
szczotka na ciemieniuchę, linomak.
kompresy jałowe, wkładki do przewijaka, materacyk, dwa pokrowce na przewijak, organizator do przewijaka plus taki śmietniczek, przewijak. Na naszym Instagramie, jeżeli napiszecie pod nowym filmem komentarz ze słowem lista, to udostępnimy Wam link do listy całej wyprawki. Po takim researchu dobrym Martyna bardzo dużo ogląda różnych kont, słucha, szuka, więc to jest taki naprawdę po potężnym researchu. To wszystko. Dzięki i cześć!
Dziękujemy. Pa.